Witam wszystkich. Nie miałem ostatnio czasu, żeby zrobić pełnego podsumowania tygodnia, więc będzie podsumowanie dekady polskiej sceny politycznej. Tylko skończyła się kwestia związana z neonazistami polskimi, tymi a, niezbyt mądrymi ludźmi, którzy e, czcili Adolfa Hitlera i e, Rzeczpospolitą Polskę, a już wybuchł ogromny e, konflikt na linii Polska-Ukraina i Polska-Izrael. <clears throat> Na ten temat wypowiedziałem się w osobnym filmiku, nie będę więc drążył tego w tym materiale. E, zresztą było wiele innych, ważniejszych dla zwykłego obywatela wydarzeń. Najpierw trochę jednak o politykach. Najnowsze sondaże wskazują ciągłe prowadzenie Prawa i Sprawiedliwości w sondażach i wygląda na to, że jeżeli odbędą się wybory, to swobodnie zdobędą większość w parlamencie, chociaż pewnie jeszcze nie większość konstytucyjną. Ale cała opozycja razem wzięta ma mniej głosów w sondażu niż PiS. To tylko pokazuje, jak słaba jest ta opozycja, albo być może jak mocny jest PiS. Opozycja próbuje e, budować, budować sojusze na zbliżające się wybory samorządowe. W końcu wybory w listopadzie, więc czasu nie zostało tak wiele. P S L idzie sam do wyborów, pewny swego w gminach i w mm, powiatach. E, spodziewa się też, że w sejmikach wojewódzkich również swój kawałek tortu uzyska. No ale czy tak będzie, zobaczymy. E, wpływ na e, komitety wyborcze, na e, lokale wyborcze P S L-u będzie na pewno dużo mniejszy w tej chwili niż to było cztery lata temu. I takie cuda jak w niektórych gminach w województwie mazowieckim raczej się nie zdarzą. Ponadto P S L idzie do wyborów z nowymi hasłami. Kino w każdej gminie, metro w każdej metropolii. Naprawdę mm, nie jest to rozwiązanie problemów zwykłych ludzi e, i nie są to propozycje poważne. Miejmy nadzieję, że P S L w tych wyborach polegnie, poniesie ogromną porażkę i e, powoli zacznie odchodzić do lamusa jako ugrupowanie nienowoczesne e, i bardzo, mówiąc w cudzym słowiu, ukolesiowione. W końcu nie przez przypadek mówi się o P S L-u, że praca swoim ludziom.
Cóż robi Platforma Obywatelska? Z jednej strony Grzegorz Schetyna ma problem, bo buntują mu się posłowie, zresztą nic dziwnego, to pokłosie e, dziwnego głosowania e, w sprawach światopoglądowych. No, z drugiej strony e, mamy do czynienia już z zawartym sojuszem z Nowoczesną pani Katarzyny Lubnauer, e, sojusz ma dotyczyć wspólnych list do sejmików wojewódzkich. Jest to tylko potwierdzenie tego, że Nowoczesna była od początku szalupą ratunkową dla Platformy Obywatelskiej, a w związku z rozpadem Nowoczesnej i zanikiem poparcia w sondażach dla tej partii, wygląda na to, że zostanie ona wchłonięta przez Platformę Obywatelską, ewentualnie poszczególne jednostki przez jakieś inne partie o podobnym charakterze. Wygląda na to, że Nowoczesna może nawet nie doczekać wyborów parlamentarnych za półtora roku. No cóż, te osoby, które były rozczarowane ośmioma latami rządów Platformy Obywatelskiej, nie dziwię się, też byłem bardzo rozczarowany, zaufały Nowoczesnej. E, niepotrzebnie, bo Nowoczesna, jak już wspomniałem, okazała się drugą platformą. Trzeba więc szukać dalej. Wszystkie osoby o podobnych poglądach rozglądają się w tej chwili dookoła, ale na horyzoncie nie widać alternatyw. Jest jeszcze Lewica. <clears throat> Lewica postkomunistyczna dowodzona przez Czarzastego, ale też nowa, nazwijmy to Lewica, yy, dowodzona przez yy, panią Barbarę Nowacką. No i jeszcze najmłodsza Lewica, yy, dowodzona przez yy, yy, pana, yy, którego yy, nazwiska zapomniałem w tym momencie, ale yy, Zandberga, tak, pana Zandberga, e, mianowicie Partia Razem, która to e, ma bardzo lewicowy i socjalistyczny program i jak dotąd nie chciała się bratać z byłymi komuchami. Pytanie, czy e, zrobi to teraz. No cóż, e, myślę, że albo to zrobi i przekroczył wtedy próg ośmiu procent dla koalicji wymagany, albo nie zrobi i wtedy być może czeka nas powtórka z rozrywki, czyli Lewica się rozpadnie i będzie dalej poza progiem wyborczym, poza parlamentem. <clears throat> Czas pokaże, jak to się mówi. Żałuję, że Kukiz piętnaście nie przekształca się w partię polityczną, bo to jedyny sposób, by na stałe, na trwale zaistnieć na polskiej scenie politycznej. Jeżeli tego nie zrobią, jeżeli cały czas się będą bawić w jakieś tam ruchy społeczne bez wsparcia instytucjonalno-finansowego, no to niestety nie będzie dobrze. Tyle, powiedzmy, mm, w partiach politycznych. A teraz parę rzeczy ważniejszych. Wskaźniki gospodarcze dopisują PiSowi. Powody oczywiście bardzo dobrych wskaźników gospodarczych są rozmaite. <clears throat> Światowa koniunktura jest na bardzo dobrym poziomie i to bez wątpienia wpływa na ten wynik, no ale też y, odpowiednie ruchy gospodarcze tego rządu na pewno nie mm, zatrzymały rozwoju gospodarczego, a pewnie w niektórych momentach go troszkę podkręciły. Mamy rekordowy, można powiedzieć, P K B cztery i dziewięć dziesiątych procent, nikt się tego nie spodziewał, rekordowo niskie bezrobocie, a jednocześnie drugi rok z rzędu rodzi nam się bardzo wiele dzieci, już ponad czterysta tysięcy e, urodzeń. Zresztą pierwszy raz od dwa tysiące jedenastego roku, w dwa tysiące siedemnastym roku urodziło się więcej osób niż zmarło. Także bardzo fajnie, nasz naród się e, nie kurczy, tylko powiększa swój stan posiadania. Oby tak dalej. Kobiety, rodźcie dzieci, mężczyźni, adorujcie swoje kobiety i zachęcajcie je do prokreacji. Oczywiście za obopólną zgodą. Tyle na temat danych. Natomiast w ostatnim czasie polskie władze, czy na szczeblu powiedzmy parlamentu, czy już w podpisie prezydenta, uchwaliły parę istotnych ustaw. Jedna to jest ustawa o zwierzętach, która chroni lepiej, będzie chronić naszych pupili, dlatego że zaostrzono kary wobec osób, które znęcają się nad zwierzętami i robią im różne złe rzeczy. Ponadto wprowadzono różnego rodzaju zakazy i środki karne dla takich osób, że na przykład nie będą mogły posiadać zwierzęcia, jeżeli zostaną ukarani, albo że nie będą pracować mogli w miejscach, gdzie dochodzi do kontaktu ze zwierzętami. Także bardzo dobry ruch. Z drugiej strony prezydent podpisał ustawę o ograniczeniu handlu w niedzielę w marketach i odbieram ten, to rozwiązanie jako bardzo złe. To jest bez sensu całkowicie. Zresztą docelowo w ogóle wszystkie niedziele mają być objęte zakazem handlu. Absurdalne rozwiązanie. Spowoduje to zwiększenie bezrobocia i tak naprawdę obniży jakość życia mieszkańców naszego kraju, bo nie będą mogli zrobić zakupów <clears throat> w niedzielę. Absolutnie nie rozumiem, dlaczego pracownik kina, teatru, uczelni wyższej, nie wiem, transportu czy służb mundurowych może pracować w niedzielę, a sprzedawca w sklepie detalicznym nie może. Dla mnie to jest absurdalne. Jeżeli chcieliśmy, chcielibyśmy chronić pracowników i, i dać im wolne w niedzielę, to wystarczyłoby na przykład wprowadzić do kodeksu pracy taką nowelizację, która polegałaby na tym, że w danym miesiącu pracownik może pracować maksymalnie na przykład dwie soboty albo maksymalnie dwie niedziele. I to by rozwiązało sprawę. Byłaby z jednej strony zachowana jakaś tam ochrona e, pracownika, z drugiej strony e, zachowano by ciągłość e, funkcjonowania sklepu w niedzielę. Dlatego, że ludzie uwielbiają albo zamiast do kościoła, albo po kościele iść na zakupy do supermarketu. Dlaczego im to odbierać? Nie rozumiem. Z drugiej strony e, wprowadzono nowe przepisy dotyczące e, picia alkoholu w miejscach publicznych i sprzedaży alkoholu w sklepach monopolowych. I mam tutaj mieszane uczucia. <clears throat> Bo z jednej strony wprowadzono możliwość przez władze e, samorządowe do e, regulowania e, czasu, w którym sprzedawany jest alkohol. Chodzi tutaj o ograniczenie sprzedaży nocnej. Jak również umożliwiono e, władzom samorządowym e, ograniczenie liczby miejsc, w których e, ta sprzedaż jest realizowana. To bardzo sensowne na poziomie samorządu, żeby samorząd mógł to regulować. Bardzo fajna decyzja, taka decentralizująca, jak, jak, jak nie PiS. Niestety z drugiej strony wprowadzono zmianę. Jak dotąd można było pić we wszystkich miejscach alkoholu, we wszystkich miejscach publicznych, o ile nie były to skwery, place lub ulice. Natomiast teraz we wszystkich miejscach publicznych będzie zakaz spożywania alkoholu, oprócz tych miejsc, które będą do tego przeznaczone. Czy to przez, przez powiedzmy właściciela prywatnej posesji, czy też przez władze samorządowe. Miejsca te będą wskazane. Nie podoba mi się to rozwiązanie. Naprawdę nie widzę problemu, żeby kulturalnie można było usiąść sobie na ławce w parku, czy, czy, czy przed blokiem i wypić yy, piwo. Oczywiście nie, nie mówię tutaj o jakichś ekscesach pijackich, tylko po prostu o sączeniu yy, chmielowego trunku yy, i prowadząc tak powiedzmy nocne czy dzienne rozmowy Polaków. Szkoda, że yy, wprowadzono to ograniczenie, no ale trudno, nie można mieć wszystkiego, nic nie jest idealne. Yy, ostatnia rzecz, którą Sejm ostatnio uchwalił, nie weszła jeszcze w życie, ale wygląda na to, że w marcu być może już wejdzie, mianowicie prawo przedsiębiorców, czy konstytucja dla przedsiębiorców. Rewelacyjna sprawa. O tym pewnie powiem więcej w innym materiale, natomiast teraz tylko zasygnalizuję.
ZUS przez pierwsze pół roku dla prowadzących działalność gospodarczą nie będzie istniał. Oczywiście dobrowolnie, ale któż dobrowolnie płacił na ZUS? I tak czekają nas głodowe emerytury albo żadne. Co więcej, jeżeli zarobimy w ramach własnej działalności zarobkowej do połowy minimalnego wynagrodzenia w skali miesiąca, to nie musimy działalności tejże rejestrować. Nadal pozostała, powiedzmy, definicja działalności gospodarczej podobna do tej, która była. Jest ona trochę uproszczona, ale w gruncie rzeczy sprowadza się do tego samego. E, Także, no i jeszcze, jeszcze kolejna rzecz, mianowicie wprowad-, ta konstytucja dla przedsiębiorców wprowadza bardzo ważne rozwiązanie. Mianowicie w sprawach, znaczy domniemanie legalności działalności przedsiębiorcy jest bardzo ważne, czyli to nam urzędnik lub sąd musi udowodnić, że działamy nielegalnie, a nie my będziemy udawać, że nie jesteśmy wielbłądami i udowadniać, że wszystko robimy lege artis. A po drugie, że w sprawach konfliktowych, gdzie powiedzmy sprawy będą niepewne co do, co do właściwego rozwiązania, spory będą rozstrzygane na korzyść podatnika, czyli na korzyść przedsiębiorcy. Świetna sprawa, naprawdę Prawo i Sprawiedliwość idzie w bardzo dobrym kierunku. Oby więcej takich zmian. Na dzisiaj tyle. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Mam nadzieję, że Was to zainteresowało. Jeżeli tak, polubcie filmik, zasubskrybujcie mój kanał. Myślę, że będzie warto, o czym przekonacie się w kolejnych odcinkach i w kolejnych materiałach. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was wszystkich. Na razie.